Sewilla. Nad rzeką Gwadalkiwir miasto położone, rozgrzane słońcem i ciepłym wiatrem otulone. Kto cię nie widział, przegrał swoje życie, ten nigdy na nic nie spojrzy w zachwycie. Cudowne nocne spacery nad rzeką, swą atmosferą każdego urzeką. Dziesiątki knajpek otwartych do świtu, gdzie radość bycia dochodzi do szczytu. Tu nad kieliszkiem czerwonego wina o reszcie świata wręcz się zapomina. Spod rąk pianisty płyną rzewne tony i jak tą nocą nie być urzeczonym. W tę noc oboje byliśmy szczęśliwi. Trudno się było temu szczęściu dziwić. To cudne miasto, ta noc i ta rzeka dziś już w wspomnieniach daleko ucieka. Już nie pójdziemy nad rzekę tą więcej. Już się nie, ze szczęścia nie splotą nam ręce. Nie wypijemy wina w nocnym barze i nie będziemy snuli pięknych marzeń. Z cudnej Sewilli zostały wspomnienia, a ty odeszłaś w szarą strefę cienia. Sam nad kieliszkiem czerwonego wina dziś noc w Sewilli ze smutkiem wspominam.